Bardzo nam się podoba, jesteśmy zadowoleni, wszystko smakuje.
Jedzenie jest bardzo pyszne, właśnie sobie tutaj testujemy różne smaki.
Na pewno podoba nam się bardzo organizacja całego przedsięwzięcia. Uważam, że jest bardzo wszystko ładnie przygotowane, pokazane.
Wrażenia z dnia otwartego bardzo pozytywne, panuje naprawdę rodzinna atmosfera, jedzenie wyśmienite, wszystko przygotowane jest naprawdę na wysokim poziomie. No i myślę, że nasze wesele, jestem spokojny po prostu po tym dniu otwartym, że na pewno dobrze wybrałem.
Na pewno fajnie, że można przed ślubem spróbować tych wszystkich dań i móc się rozeznać w tym, co będzie najlepiej wszystkim smakowało.
Sale są przepiękne, obsługa jest niesamowita, a jedzonko jest przepyszne. Polecamy!
Bo my na pewno zrobimy wszystko, żeby to był najwspanialszy dzień i niezapomniany dzień z Gwarkiem. Dziękuję serdecznie.